Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie, kochane dzieci. Jako Polacy, naród polski, mamy bardzo duży kult do Matki Bożej. Wiele miesięcy w ciągu całego roku jest poświęconych właśnie Matce Chrystusa. Październik, kiedy mamy nabożeństwa różańcowe, grudzień, kiedy mamy msze święte roratnie. W ciągu całego roku jest również wiele dni poświęconych Maryi. Jednym z takich dni jest piętnastego sierpnia, kiedy obchodzimy uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny.
Do dzisiejszej pracy potrzebne będą kwiaty i zioła zebrane z okolicznych pól i łąk, sekator lub nożyczki, wstążka.
W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w ziemi Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona głośny okrzyk i powiedziała: Błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony jest owoc twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto bowiem, skoro głos twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jest, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana.
Święto Wniebowzięcia jest nazwane też Świętem Matki Boskiej Zielnej, więc dzisiaj wykonamy bukiet, który weźmiecie później do kościoła. Teraz w dowolny sposób układamy zioła, zboża i kwiaty w bukiet. Ja robię to w ten sposób. Ułożony bukiet wiążemy wstążką. I wiążemy kokardę, a niepotrzebne gałązki obcinamy nożyczkami lub sekatorem. Wykonany przez siebie bukiet z ziół, kwiatów i zbóż zabierzcie w niedzielę na mszę świętą, aby go poświęcić.
Drogie dzieci, piętnastego sierpnia każdego roku obchodzimy tą piękną uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. To Maryja, Królowa Świata i Królowa Nieba, Matka naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa i nasza Matka, została wzięta z ciałem i z duszą do Królestwa Niebieskiego. Jako Polacy zawdzięczamy Maryi wiele różnego rodzaju cudów, które wydarzyły się w historii naszego państwa. Dlatego czcimy tą, która jako pokorna służebnica Pana odpowiedziała Archaniołowi Gabrielowi: niech mi się stanie według Twego słowa. To za jej pokorną postawę została wyniesiona do chwały wszystkich świętych w niebie. I my również możemy spotkać się razem z Maryją, jeżeli będziemy ją, na, ją naśladować w jej pokorze, w jej służeniu Panu Bogu, w jej całkowitym zaufaniu Bogu. Kochane dzieci, obierzmy sobie Maryję jako naszą patronkę, patronkę naszego życia, a wtedy na pewno będzie o wiele łatwiej nam czynić dobro na jej wzór. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Z Panem Bogiem.